Cześć, witajcie, z tej strony Adi. Witam Was w serii Adi Tester. Jak widzicie, dzisiaj jest strasznie gorąco, około chyba 30 stopni, po prostu istna masakra. Dobrze, że jest taki lekki wiaterek, ale on i tak nic nie daje. No ale dobra, dość tego. To nie jest seria o pieprzeniu o pogodzie, tylko o piwie. No to co? Lecimy. No jak jest dzisiaj gorąco, to trzeba się napić dobrego piwka i je przetestować. A dzisiaj w odcinku mamy piwo kraftowe, piwo małego browaru, a mianowicie Trzech Kumpli. I nazywa się to piwo Califia. Jest to piwo Indian Pale Ale, czyli IPA. I tak, może trochę specyfikacji. 7% alkoholu, 16,5% ekstraktu, butelka pół litra. Oprócz składników, czyli woda, słody jęczmienne, chmiel, drożdże, mają też płatki pszenne. Czyli zapowiada się bardzo ciekawie to piwko. Spójrzcie, jaka etykieta, typowo nawiązująca do takich kolorów Kalifornii. Takie lata hipisowskie. Bynajmniej mi się tak te kolorki kojarzą. Zobaczcie też na kapsel. Powiem wam, że no, etykieta właśnie w takich właśnie latach, gdzie właśnie hipisy i tak dalej, tam w Kalifornii. No ale dobra, specyfikacja specyfikacją, etykieta etykietą, kapsel kapslem, skład składem. Ale trzeba najpierw spróbować tego piwa. No to przechodzimy do zapachu. Okej, mamy już przelane nasze piwko. Zobaczcie, jaki piękny bursztynowy kolor. Bardzo ładny, taki mętny trochę, pianka trochę skromna. Naprawdę bardzo ładnie się to tak prezentuje. Spójrzcie z bliska. Pianka może nie jest jakaś duża, ale taki ładny, złocisty kolor, taki mętny. Widać taki piwko, takie typowy, fajny kolor takiego dobrze zrobionego piwka. O, może tak ujmę. Ale kolor kolorem, wygląd wyglądem. Teraz powąchamy.
Powiem wam tak. Piwo bardzo intensywne, aromat bardzo intensywny. Takich cytrusów. Czuję grapefruit, pomarańcze i limonkę. Bardzo wyrazisty zapach właśnie takich owoców. Naprawdę bardzo wyraźnie pachnie. Naprawdę pierwsze co czuć, to są te owoce. Intensywny taki zapach cytrusów. Grapefruit, pomarańcz, limonka. Zapewne może być jeszcze jedno, ale te owoce przede wszystkim czuć. Naprawdę w zapachu rewelacja. Bardzo intensywny zapach i to nie jest taki sztuczny jak w niektórych piwach. Naprawdę zapach świetna sprawa. Ale nie samym zapachem człowiek żyje. No to co, teraz się napijemy tego cudownego piwka. O kurde. Powiem wam, świetna robota. Piwko ma intensywny taki smak chmielu, uzupełniony jeszcze przez te owoce, które naprawdę robią robotę, ale uzupełnienie tego smaku są jeszcze te płatki. Powiem wam tak, te płatki uzupełniają, łączą tą całość owocu i chmielu. Naprawdę świetnie to się komponuje, zgrywa, serio. Jest to piwo wyraźnie takie intensywne, powiem szczerze. Intensywna goryczka chmielu, intensywne owoce, które tutaj czuć i te płatki, które uzupełniają też, nadają temu taki smak.
Płatki pszenne połączone właśnie z piwem IPA. Powiem wam, świetnie to robi robotę, naprawdę. Powiem wam, kurczę, zapłaciłem za to piwo 9,90 i powiem, za tę cenę dostajemy naprawdę bardzo dobre piwo. Nie ma tutaj czegoś takiego jak wymuszony jakiś taki smak sztuczny, jak na przykład w książęcym IPA. No ale co my porównujemy? No, to piwo kosztuje jak dwa takie książęce IPA tak naprawdę. Więc cena i jakość czasem idzie w parze, chociaż niekiedy znacie przykład niektórych piw, które recenzowałem, cena nie szła z jakością. W tym przypadku cena i jakość idealnie do siebie pasują. Otrzymujemy naprawdę świetne piwko. Powiem tak wam, piłem piwo Cotton Ball, IPA też, kupiłem na lotnisku w Irlandii. I do tego czasu myślałem, że to była najlepsza IPA, którą piłem. Ale jednak powiem szczerze, że to jest lepsze. To jest lepsze do piwa Cotton Ball. Dam wam link w zakładce tu i tu lub tu. To różnie wyskakuje, ale w sumie to bardziej po prawej, ale nieważne. Powiem wam tak. Te piwo jest lepsze od tego Cotton Ball IPA. Serio. Zapewne też, kurczę, te płatki naprawdę uzupełniają to, co dostajemy w tym piwie. Okejka murowana, bez żadnego ale. Ja wiem, że odcinek z Cotton Ball nie cieszy się jakoś sympatią, bo tak naprawdę no, z każdego filmu wyciągam jakieś wnioski i próbuję je ulepszyć i z każdego filmu dodaję coś nowego. Więc rozumiem, jak się ludziom nie podoba tamten odcinek, no bo dużo mi brakowało do poprawy jeszcze. Ale z każdym odcinkiem staram się wszystkie błędy poprawić.
Naprawdę, powiem wam tak, jeszcze powiem tak, że schłodziłem to piwko, to tak 5-7 stopni, to też robi, kurczę, robotę. Naprawdę, no, powiem tak, tylko mogę wam je polecić, naprawdę. Piwo rewelacyjne. Im dłużej to piwo piję, to tym bardziej ten aromat, te przegryzione składniki, kurczę, no naprawdę wow. Dają taki efekt po prostu wow. Dobre piwo na mega upały, tak jak dzisiaj mamy. W szczególności jak jest schłodzone. Pamiętajcie, nie warto chłodzić piwa do jak najniższej temperatury, bo traci jednak swój smak i aromat. Piwo musi być schłodzone różnie. Ja polecam coś około 5-4 stopnie. Wtedy najlepiej wyczuć aromat i można się schłodzić. Zawsze staram się do takiej temperatury piwko schłodzić i powiem wam szczerze, wtedy najlepiej czuć aromat, można się schłodzić. Oczywiście mówię o piwach takich naprawdę już z wyższej półki, bo jeśli ktoś, nie wiem, chce kupić sobie żywca i go schłodzić, nie wiem, do 1 stopnia, 2, proszę bardzo, wiesz, no tam nie ma co tak naprawdę szukać w tym piwie, takie byleby było. A tutaj w takich piwach aromat i przyjemność gwarantowana. Naprawdę bomba. Moi drodzy, jeszcze raz, okejka murowana, wasze zdrowie. Moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, możecie dać łapkę w górę lub łapkę w dół, a wtedy napiszcie, co się wam nie podobało. Jak i również, jeśli chcecie, możecie dać suba. To wszystko dobrowolne. No to co, moi drodzy, wasze zdróweczko i widzimy się w kolejnym odcinku.